Dzień dobry moi drodzy, Siwy Feeder z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, nocka, aż sam nie wierzę, ale jadę. Jest teraz długi weekend, ja jestem po pracy. Zaczyna się długi weekend. Dzisiaj mamy środę, jest popołudnie i zostanę tak naprawdę do jutra. Nie wiem do której godziny, jeżeli nic się nie będzie działo, to do południa, jeżeli będzie fajnie, to nawet i może 2 dni. Mam dużo robaka, mam dużo <laughs> jedzenia, mam dużo picia, mam dużo wszystkiego, dużo zanęty, tylko czy będą umiejętności, czy będzie szczęście, tego nie wiadomo. Słuchajcie, jadę powyżej Wrocławia, czyli do Ratowic. Znacie te miejscówki, Ratowice, Topole, bardzo popularne swego czasu, słynące z kapitalnych nocnych leszczy i także słynące też z brzan. Niestety przez ostatnie lata te miejsca nie słyną z jakichś nie wiadomo jakich wow reputacji, że dzieje się tam nie wiadomo Bóg wie co. Tym bardziej, że też nie dochodzą mnie i kolegów żadne jakieś mega nie wiadomo jakie pozytywne wieści. Wiem, gdzie biorą leszcze, ale nie chciałem tam jechać. Zresztą Krzysiu z Wędkarstwa Bez Spinki, wejdźcie do niego na kanał, zobaczcie, bardzo ładnie połowił. Ale nie chcę jechać w to miejsce, ponieważ wolę jechać na Ratowice, bo tam mi się ten klimat jakoś tak bardziej podoba. Miałem jechać na Topole stricte, czyli między te drzewa, ale ostatnio dosyć mocno wiało, dosyć dużo było burz i jednak te konary lubią czasami ni stąd, ni zowąd spaść po prostu i boję się, że czy to na mnie, czy na samochód, więc jadę na taką otwartą główkę. Myślę, że będzie któraś wolna, bo tam ich jest dosyć dużo, a też będzie w okolicach 22-24 stopni, więc nie będzie totalnej lampy i mimo, że będę na odkrytym terenie, to się jakoś tam nie zesmalę, tak? Bo jakby były upały, to bym już raczej jechał tutaj na te Topole. Jaka moja jest taktyka? No na pewno będą wałki. Zanętę sobie już tam wstępnie zrobiłem, to jest Wonder Black z tą zanętą Yellow, też Champion Feeda. Do tego użyję trochę kukurydzy, trochę konopi. Mam dosyć dużo białego robaka, mam troszeczkę pinki i chyba tak naprawdę tyle. Nie mam czerwonego robaka do cięcia, tyle co ewentualnie na haczyk, ale będę bazować tutaj na kukurydzy, na białym robaku. No i przede wszystkim chciałbym złowić dużego leszcza, no tutaj tak na nim mi by tak najbardziej zależało. Muszę też się oszczędzać, powiem wam, bo jestem tuż po chorobie, tak jak w ogóle praktycznie nigdy nie choruję, albo tam bardzo, bardzo rzadko. Gdzieś mnie tam przez ostatnie dni dopadła jakaś gorączka, jakieś dreszcze do tego, no niefajnie się czułem, taki po prostu wymemłany, można powiedzieć. Tak naprawdę dzisiaj dopiero gdzieś tam do siebie, tak no można powiedzieć, doszedłem, aczkolwiek jeszcze odczuwam skutki. Łukasz do mnie dojedzie wieczorem, którym też już wędkowałem dwa razy. Raz z kapitalnym, legendarnym leszczem na barkach 67,5 cm, którego złowiłem. No i raz jak zeszliśmy na bójwida na zero. Pokażę wam też, bo zrobiłem sobie nocleg w aucie z tyłu. Taki patencik, można powiedzieć, kanapę wyciągnąłem i tak dalej i trochę tutaj pomanewrowałem i to się udało. Ale to wam pokażę, jak się będę rozpakowywać, bo to też taka ciekawostka. Do zobaczenia nad wodą, trzymajcie się, yo!
No dobrze, miejscóweczka jest, podwójna główka. Miałem być na Ratowicach, ale te główki były takie wąskie i długie, a tu będzie nam wygodnie, trochę wykarczuję. Tutaj z wody ewentualnie troszeczkę też tych liści się wybierze, jakby co. To nie jest problem, gorąco na razie, totalnie gorąco. No i co? I tu mam samochodzik, więc fajnie. No i rozpakowujemy pomalutku. Do cienia robaczki i jazda. Dobra, trzeba się wziąć do roboty. W końcu. A patencik, słuchajcie, jest mega, mega prosty. Wymontowałem kanapę z boku. Tu podłożyłem foteliki dzieci, żeby było prościej. Tu jest, jak się dociśnie, to jest ok. Kanapa do wyprania, ale to nic. No i zobaczcie. Spokojnie na długość się mieszcza. Taki prosty trika. To jeszcze nie wygląda, ale będzie wyglądać, więc podusia normalnie wszystko tego i można się spokojnie dobrze przespać. Jest 4:30, kompletnie mi się nie spieszy, słuchajcie, bo jest gorąco i naprawdę ruchy są powolne. Tu sobie zrobię wałki, bentonit, Jokers, pinka, tu jeszcze to jest mrożonka z zeszłego łowienia, tak jak wspomniałem, Wonder Black z żółtą zanętą, to jest ta taka biszkoptowa, bardziej słodka. Dodam trochę pinki topionej, trochę robaka w melasie, to też jest jeszcze wszystko zamelasowane. Porobię trochę wałków, nie wiem, może na początek 10-15, które puszczę w takiej szklance dużej, na 22 metrze. Dlaczego 22? Bo jest tutaj rynna, a dalej idzie wypłycenie, ciągnie na około 30-40 gramów. Szkoda, że nie z 50, no ale nie można mieć wszystkiego. Mieszamy, robimy wałki. Miałem jeszcze dodać konopi i to jest, będzie do łowienia kukurydzy. No to dodajemy teraz. To trochę do łowienia. Jak coś, to mam jeszcze dwie puszki, to spokojnie. I od razu sobie śmietniczkę zrobiłem. Tutaj będą śmieci. Ok. No to nęcimy.
Wnęcone, można chwilę odpocząć, czyli <laughs> zaraz zacząć łowić. Jestem już wstępnie, tutaj wszystko mam przygotowane. Bailando, bajzel jak zwykle. O, tutaj jakby mi się zachciało spać, to sobie pójdę w kimkę. Podoba mi się ten pomysł. Tu sobie tylko jeszcze pod nogi trochę wiadomo poprawię, bo tu mam kombinezon zimowy w razie czego. Też preferujemy w Irlandii, czy nie w Irlandii, to spaliśmy normalnie w krześle, tylko bym musiał wziąć krzesło, gdzieś tył trochę kładzie, wiadro pod nogi i tak można było spać sobie tutaj. To krzesło gdzie jest, to krzesło akurat nie ma regulowanego podparcia, ale też by szło się przespać. Zobaczymy. No, niebawem Łukasz przyjedzie, jest 17:10. No co, wnęciłem się 15 wałkami. Chyba mogę zaraz zacząć łowić, nie? Tak mi się wydaje. Wszystko jest przygotowane. Robaki jeszcze sobie tylko przygotuję do łowienia na haczyki. Chyba białe robaki, kukurydza i tyle. No i mamy takiego gagatka obślizgłego w drugim rzucie, więc spoko, już się cieszę. No powiem wam, branie było tak mocne, że aż się sam zszokowałem. Ale na razie licho biorą ryby. Z 40 minut łowię, godzinę można powiedzieć. No nie udawaj. Czekajcie, pomogę mu. Gorąco. A, popłynął. Dojechał do mnie Łukasz. Łukasz się tam rozwija na tyczkach. No zobaczymy, jak są dwa leszczyki, to może nocka przyniesie jakiegoś kabanka, nie?
Dobra, tylko 3 leszczyki, więc donęcamy przed nocką. Powiem wam, że klimat jest niesamowity, jest pięknie, nie wieje. Tylko brakuje jednego. Ryb.
Nie no, jakieś ryby były przecież, coś tam już złowiłem.
Trzy były. Teraz wałkami donęciłem i czekamy, nie ma co narzekać.
Ma co narzekać.
Łukaszek dojechał. Też już w końcu się tu pięknie rozłożył. Możesz pomachać widzom.
Tak. Witam wszystkich, pozdrawiam.
<laughs> Łukasz jest taki bardzo zabawny, wesoły człowiek. To on nagrywał tego leszcza właśnie na barykach 67,5 cm, o czym wcześniej wspomniałem. Jestem mu wdzięczny za ten materiał, bo jakby nie on, to by nie było uwiecznione.
Było.
No co, rozpalimy sobie zaraz grillka.
Tak jest, trzeba zjeść jakąś kolacyjkę.
Bo moja kuchenka kupiona nowa za 200 zł odmówiła posłuszeństwa. Mam jakiegoś pecha do tych kuchenek, muszę reklamować. No i co? I czekamy na znak z góry. Pukało, pukało i dopukało.
Nie, leszczyk. Malutki leszczyk.
Ważne, że pierwszy chociaż.
Jegomość, tak jest. Tak? Mamy to. Kurwa, jakby tu zdechłeś papierem, to do jutra byśmy nie rozpalili.
Słuchajcie, moi drodzy, idę spać. To kompletnie nie miało sensu już tutaj siedzenie, bo no nic kompletnie jest zero. Nic się nie dzieje pod względem ryb. Jestem zmęczony, jeszcze mnie ta alergia dopadła znowu. Wziąłem tabletkę przed chwilką i co? Idę w kimkę sobie po prostu. Idę w kimkę. Łukasz siedzi przy wędkach. I o 4:00 nastawiam budzik. Jest północ, 4 godzinki snu. Od rana będę walczyć. Dobranoc.
No siemano. Spało się naprawdę bardzo dobrze. 4:20. Bo na 4 godziny snu. Jeszcze mnie trochę to choróbsko męczy. O! Zamiast siedzieć w domu, to człowiek śpi w samochodzie. Spałem w dwóch bluzach, w sumie w bluzie i w polarze. Bo jeszcze miałem swój... Lekko zaparowało, ale to nic. Jeszcze swój kombinezon zimowy, ale nie zagrzałem się, spoko było, bo okna były pouchylane całą noc. Mgła na wodzie. Wszystko paruje. Dobra, trzeba ubrać gumiaki i się zmierzyć z rzeczywistością.
A później ją znajdę, bo teraz nie chcę się po tej trawie mokrej tutaj rajbować.
Łukasz, a powiedz, że złowiłeś chociaż jedną rybę.
Ani jednej, nawet brania nie miałem.
Nawet brania nie było. Patrzcie na to. Wow. Powiem wam, że był nawet duży komfort spania i też w ogóle nie ma teraz komarów. Może inaczej, latają komary, ale w ogóle nie atakują, więc to jest duży, duży plus. O, zobaczcie, Łukasz się już tutaj zbroi. Łukasz strzela z procy.
Tak. Super slim.
Łukasz łowi nędzonki super slimy, zobaczcie. Ale spójrzcie na ten widok. No kapitalny, tak?
Ale coś zaczyna się woda ruszać, bo już parę spławów takich ładnych tu było.
Tak?
No. Gdzie tego wcześniej w ogóle nie było widać.
Łukaszek, a powiedz wszystkim widzom, tak szczerze, zmarzłeś?
Znaczy, zmarzłem się, zmarzłem, ale jakbym wiedział, to bym jeszcze polar wziął. Na pewno by był większy komfort <laughs> siedzenia, ale nie zmarzłem.
No. Słuchajcie, Łukasz jest w ogóle hardkorowcem, nie wiem, czy mogę to powiedzieć, ale przyjeżdża tutaj zazwyczaj, no kolega go przywozi samochodem i to jest taka fajna, śmieszna historia, ponieważ on siedzi czasami, no nawet i co, po 3 dni siedzisz, nie?
2-3 dni. Nie ma jakby dostępu na co dzień, czy na co dzień, <clears throat> na łowisku do samochodu i po prostu kamufluje się jak Eskimos <laughs> tutaj, wiecie, w Matrixie i siedzi i łowi, nie? Dobra, ja przerzucam, rzeczywiście są spław.
No, dzisiaj to za dużo powiedziane z tym łowieniem, ale często się zdarza, że się łowi.
Tu spław, tu spław. No ale miejmy nadzieję, jest rano, nowy dzień.
Zobaczymy.
Zobaczymy.
To jeszcze wiesz, ostatnio też było tak dokładnie, że o tej porze była odcina, dopiero koło 6, 7 coś zaczynało się dziać.
No.
Tylko że całą noc były brania do godziny powiedzmy 3, 4, nie? Ale dzisiaj bezrybie na razie. No ale tak jest.
Będzie dobrze.
Mogło coś być, jakieś branie, bo miałem, wiesz, o takie brały, jak ten tu wyszedł, to by było spoko.
Ręcznik cały mokry.
No i powiem ci, że żałowałem, że nie wziąłem.
Zobaczcie, zarzuciłem. Od razu było mocne dogięcie, wyciągnąłem na pusto, tylko śluz został. Godzina 7, już po raz czwarty będę robić wałki. Puszczałem jak przyjechałem, przed wieczorem. Dzisiaj, czyli tak przed zmierzchem. Teraz też puszczałem ile, no z półtorej godziny temu, tylko ta płoć i sum. No i branie, tąpnięcie niesamowite, ale gdzieś tam no poszło po grzbiecie, jak ja to mówię. Mam jeszcze takiego jokersa takiego zamrożonego, więc tu nie płynie za mocno, więc sobie go użyję. Dam kastera. No co, wnęcę tymi wałkami. Jeżeli nic się tak, nie wiem, do 11, coś takiego, nic się nie wydarzy, to pomału trzeba będzie się ewakuować do domu. Zaraz sobie zjemy śniadanko. Łukasz tam Łukasz tam działa, karkóweczki, nie karkóweczki. No i zobaczymy. Tutaj Łukasz się postarał, bo ja oczywiście to jak zwykle wiecie, kanapki. No. Nie no,
Najmniejszej linii oporu, nie?
miałem też jakieś gotowe zupy i tak dalej. No ale widzicie, Łukasz tutaj przygotował się.
Kiedy żeśmy z Piotrkiem pojechali.
Tutaj Łukasz przygotował naprawdę piękną ucztę na śniadanie, żeby jeszcze te ryby współpracowały.
O, teraz lepiej.
Łychę ma na 3 metry i wali, nie?
No, teraz nią ten. Te takie te pazurki, ja na to mówiłem. To wiesz, łapiesz sobie.
W końcu, słuchajcie, jakaś rybka. Taka nawet, no największa, można powiedzieć, taki wysoki w ogóle. Drugie z rzędu, bo skomentuj, ile siedzimy bez ryby praktycznie.
Praktycznie, odkąd żeśmy wstali. <laughs> Nie no.
Sumek, płotka.
Sumek, płotka, leszczyk, no i teraz to z 10 minut jak tego leszczyka wyjąłeś poprzedniego. Ja też miałem branie i spiąłem. No ale w końcu coś się zaczęło ruszać chociaż.
W zaczepie.
Poszedł w kamole. Wyszedł.
No, wyszedł, no. No Jezu, sum.
<laughs>
Myślałem, że leszczyk.
Sumek. Dobry i sumek, no. <laughs>
Myślałem, że leszczyk taki z 40 centów.
No tak. Jak to mówią, na bezrybiu to i rak ryba. <laughs>
Dobra.
Ten, ale spoko, mówię, od czasu do czasu można. I akurat to było zaraz po tym Gajkowie, co ja byłem. On pisze, że, znaczy mówił, że no bo...
Jakiś taki na osłodę, można powiedzieć. Poszedł do wody. W końcu i Łukasza coś.
To sumek.
Sumek, ale większy niż ten.
Większy kaliber, czekaj, uważaj Marcinie, ja tylko przełożę ten. O kurde, żeby ci po głowie nie strzelił. Ale jaki na żarty, zobacz.
No.
Zanęty wmócił, ale... Patelnię, nie? <laughs> Zaraz go na grilla.
Jeszcze się żarzy.
No, <laughs> weź tam przeruszaj węglem. Nie no. Taki dzik.
Ale te kolorki ładne, nie?
No. Marmurek taki, nie? Ble, ale brzydki jesteś.
Zobaczcie, mamy tutaj małe rybki. Jakiś taki albinosik pływa. Śmiejemy się, że gupiki komuś z akwarium uciekły. No ale ciekawe zjawisko.
No.
No i taki jeszcze może być, już jest taki całkiem znośny, taki sportowy bym go nazwał. No bo tu go wypuszczę. O, sorry, że tak, ale tu jest za płytko po prostu, tam jest trochę głębiej, one od razu idą. Wędkowanie dobiegło końca, słuchajcie, było tak naprawdę bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, lecz niestety zabrakło dużych leszczy. No to tak trochę jak powiedział Grzesiu Bartosiewicz, że od 3 lat zbytnio nie ma czego tutaj szukać. Aczkolwiek na pewno się zdarzają dni, kiedy te leszcze fajne tutaj wpadają i to jest niewątpliwe, aczkolwiek nie dochodzą jakieś takie głosy, tak jak wiecie, te lata ubiegłe, że tutaj po prostu ta ryba w nocy bierze. W nocy była no, kompletnie nieaktywna. Podławiałem w ciągu dnia, teraz z rana można powiedzieć trochę tych ryb. Jakieś dwie płotki, dwa sumy, Łukasz też suma złowił. Donęcałem 4 razy wałkami, więc tak dosyć no, na grubo. Już później nawet więcej jeszcze już robaków, miałem o wiele więcej tych robaków, ale już nawet nie wkładałem i nie zużywałem dodatkowo na kolejne donęcanie, bo po prostu szkoda towaru, wolę go sobie zostawić na inny, lepszy, można powiedzieć, czas. Spanie w aucie jak najbardziej na plus, nawet się wyspałem, odpocząłem, nie czuję się jakiś taki, wiecie, odpocząłem i tak z ryb zawsze wracamy tacy lekko zmęczeni, wiadomo i tak dalej, ale to była bardzo dobra opcja, bardzo dobra myśl, grill fajny, ryby, aczkolwiek no, na szczęście nie zszedłem na zero, więc też nie było tragedii, aczkolwiek nie tego człowiek się spodziewał. Na pewno spodziewałem się troszeczkę lepszego uciągu, no ale niestety go nie było. Chwilę byłem też na dystansie, dosłownie jakieś 40 minut się pobawić, ale nawet nie było reakcji, więc kilka brań było takich niewciętych na zasadzie, czy niewciętych, było tak, że często opadał mi już za dnia koszyk do dna, mijała chwila, gdzieś tam takie szybkie puknięcie, szarpnięcie, najprawdopodobniej to była jakaś uklejka, bądź tak też mała ryba nie przejmowała, nie docinała się, można powiedzieć, nie pobierała haczyka. No dobrze, ja zmierzam do domu. Przygoda oczywiście jak najbardziej na plus, na minus trochę rybki, aczkolwiek nie ma co narzekać, fajnie odpocząłem. Znowu walczę z alergią, bo to masakra z tą alergią, już po prostu jadę na tych tabletach jakichś różnych i tak dalej. Ale się nie poddajemy. Trzymajcie się, do zobaczenia, łapka w górę i yo!